Witam Was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Bunny. Zapraszam do obejrzenia Waszej bitwy życia. Dzisiaj Mati dwadzieścia osiem zero pięćdziesiąt jeden z klanu Suicide Jager Division. On jako pierwszy wystąpił y, w Waszej bitwie życia na moim kanale. Cześć Mati.
Witam.
Powiedz, czym jedziesz, co to za czołg i jaki miałeś plan na swoją bitwę?
Jadę czołgiem P Z B dwa. Jest to czołg premium czwartego poziomu. Planem ogólnie moim było, żeby nie jechać na górę, nie? Bo zawsze prawie jadę na górę. Więc mówię, teraz zagram sobie coś innego i pojechałem po prostu na dół na mordownię.
Mhm. Jakiś... A może powiedz coś o tym czołgu, bo on jest chyba raczej rzadko spotykanym czołgiem na randomkach, nie?
No, jest bardzo podobny do swojego, że tak powiem, brata francuskiego B jeden. No, jest dość trudny do zdobycia, bo em, trzeba sobie, że tak powiem, zakupić karty i w kartach znajduje się właśnie na niego kod.
Mhm.
No więc dosyć e, chyba trudny do zdobycia.
Jasne. A teraz powiedz, dlaczego masz sto dwanaście golda i zero wszystkich innych pestek?
Z racji takiej, że ma naprawdę bardzo mało penetracji na A P K u, więc postanowiłem, że zadaję full złoto, więc wszyscy, którzy są uczuleni na złotą amunicję, jak ktoś dużo strzela, to proszę, żeby włączyli ten film.
Mhm. Nie, w żadnym wypadku tak nie może być. Oglądajcie do końca, to ma być dobra bitwa. Ja jej nie widziałem wcześniej, także widziałem tylko ekran końcowy. No i Mati jedzie do przodu. Na przepychaczu nikogo nie trafiłeś, tak? O, piękny strzał z woleja.
No stwierdziłem, że sobie czekam, może coś przejedzie, tutaj będzie jechał do mnie, ale no o dziwo stałem prawie, że dwie minuty i, i nic nie było, nie?
Mhm. No to tak, to już najwyższa pora była się ruszyć. No i teraz w zasadzie flankujesz przeciwników, można powiedzieć.
I teraz jakby ten strzał wszedł, to prawdopodobnie by właśnie Su zginął.
Mhm.
No niestety udało mu się właśnie skręcić i uciekł mi.
Aha. No tak, no to naprawdę niewiele brakło, żeby już mieć pierwszego fraga. Zaczyna się kapowanie.
Stwierdziłem, że właśnie teraz pójdę na bazę, ale nie będę jechał właśnie do tego P Z-a, więc sobie tam spokojnie wszystko objadę.
Mhm.
Myślałem, że jeszcze tutaj na górze coś um, zdejmę, strzelę do czegoś, ale nie było przestrzału.
No już trzy pięć, no ale tutaj to raczej byś musiał być po drugiej stronie mapy, żeby coś postrzelać, no. Na górę.
Cały czas tutaj właśnie powoli brnąłem do kapa.
Mhm. O, to jest urok.
Teraz.
Mhm. No właśnie, stąd już jest miejsce, gdzie można coś podziałać.
Ale ca cały czas nie było przestrzału, więc no myślałem, że już przegrana bitwa już pięć osiem, więc
N- No tak, no to to już w zasadzie w wielu przypadkach oznacza koniec bitwy, tak? No ale spokojnie patrzmy, co się będzie działo.
I,
pięć dziesięć.
i dopiero teraz zaczyna się prawdziwa magia tego czołgu.
Okej. To jakie są jego mocne strony, słabe strony?
Się, może zacznę od tych słabszych, no to na pewno działo. No mało ma naprawdę penetracji, więc trzeba niestety na złocie strzelać. I chyba to jest jego główny właśnie minus.
Mhm.
Um, a plusy no to pancerz, jest całkiem mobilny, no i um, dosyć szybkie przeładowanie, działa tam chyba dwie sekundy.
Mhm. Mhm. A, no to taki typowo spamerski. No ale tutaj na Goldzie Matyldę bez problemu przebijasz. Także nie jest, nie jest chyba tak źle z tą peną. Jest pierwszy frag, tak?
U mnie starałem się na początku właśnie strzelać tak do wszystkiego, żeby zbić. I udało się, skończyłem właśnie S U i teraz klepię mediuma.
Mhm. Jest, pięknie. Bardzo szybko obraca wieżą. Ja nie wiem, coś mam z powtórką, bo muszę sam kluczyć myszką, żeby widzieć kierunek, w który patrzysz. U, już plecy. Dobra, jest kolejny strzał. Udało się zaznaczyć. No i w zasadzie zostało was dwóch na sześciu, tak?
Właśnie tutaj siedziałem z moim kolegą na, na T S-ie i mówię, stary, zostałem dwóch na, nie wiem, na sześć czołgów i wyciągam tą bitwę. Już trochę ręce mi właśnie drżały, ale, ale opanowałem się.
Mhm. No to najważniejsze. Dobra, jest dziesięć trzynaście, czy już sporo nadrobiłeś, bo już są cztery fragi?
Tutaj nie wiem, co do mnie strzeliło. Podejrzewam, że header i odbił się od tyłu.
Mhm. Mhm. No i kolejny rozmieniony. No teraz już jest coraz łatwiej tak naprawdę. Ty masz jeszcze całkiem sporo życia. No a tu są dobitki. To jest to Su, do którego strzelałeś na początku, nie?
Tak, teraz szczęśliwy strzał dosyć.
Mhm.
Mała szparka i udało się, udało się trafić.
Mhm. Dobra, i co miałeś zamiar zrobić teraz?
No, spróbowałem, myślę, wjadę na kapa, może oni zaczną powoli wyjeżdżać, ale zauważyłem, że sami wyjechali, więc starałem się do nich po prostu strzelać, nie?
Mhm. Mhm.
Ale obawiałem się głównie tego Hetzera. Podejrzewam, że um, zaduje złoto i zacznie do mnie strzelać i będzie mnie przebijał za, za każdym razem, nie?
No tak, bo T dwadzieścia osiem to jest taki papier, że go w zasadzie możesz kroić jak chcesz, tak? Ale z Hetzlerem rzeczywiście może być problem. Kurde, telefon mi dzwoni.
O, o, jest Hetzlerek.
W ogóle trochę dziwne zachowanie, bo powinni najpierw do mnie raczej strzelać niż do, niż do tego cruisera.
Mhm.
Czy tam Covenantera, ale
Ale najważniejsze...
na dobre, na, na dobre mi to wyszło.
No tak, w zasadzie najczęściej dobre wyniki się robią, jak ty możesz strzelać, a ciebie ignorują, tak? No i zostałeś sam na trzech przeciwników, z czego dwóch wiesz, gdzie jest.
No właśnie teraz mówiłem do, do kolegi, że jestem sam na trzech, nie? A on mówił, się uspokoił, że jakoś uda mi się to wygrać.
Mhm.
Na szczęście nie miał ten Hetzer trolla, więc trochę ciężej było mu mnie przebić.
Aha, no to tak, typ, typowa gąska, a tam cię już jeden objeżdża z tyłu, widzę.
Teraz się zorientowałem, że jest właśnie T dwadzieścia osiem i padł.
Uuu, naprawdę zrobił to kiepsko.
Kolejny szczęśliwy strzał.
Dokładnie. Jest, zostaje ci jeden.
No i stwierdziłem, że się tutaj właśnie obrócę. Jednocześnie wjadę na kapa, żeby, żeby, żeby po prostu sam musiał wyjechać, bo zdekapować, tak?
Mhm.
Bo jeszcze zostało mi siedem minut.
Mhm, no tak, to w zasadzie... No i co? I spokojnie czekamy. On pewnie przyjedzie, ewentualnie jeszcze na swoim kapie stoi i czeka, bo może jakiś... A nie, jest jego ostatnia pozycja na F dziewięć.
Właśnie coś tak mnie skusiło, żeby się obrócić i akurat wyjechał Covenanter.
Mhm. Uuu, i ma tylko jeden.
Teraz też znowu dziwne zachowanie, po prostu wyjechał i
No pewnie brakło doświadczenia. Okej, jesteśmy już w garażu, zobaczmy, co udało się zdziałać. M K, Brutal, Pojedynkowicz, ogień skuteczny i kuloodporny. To ponad tysiąc damage'u, tak? Zablokowałeś. Duży kaliber i mm, Top Gun. Jak to wyglądało w cyfrach? tysiąc siedemset sześćdziesiąt siedem damage'u, dwieście siedemnaście z dystansu większego niż trzysta metrów, na sześćdziesiąt pięć strzałów, trafiłeś pięćdziesiąt cztery i z przebiciem trzydzieści dziewięć. Także rzeczywiście jak na gold to mu trochę brakuje, tak?
no trochę słabo.
I zablokowałeś osiemset trzydzieści um, obrażeń. No i oczywiście na minusie, minus dziewięć tysięcy ze względu na to, że e, grałeś na goldzie, tak? Czy chcesz...
Ale i tak właśnie czasami um, się udaje zarobić.
Mhm. Czy chcesz coś dodać?
<laughs> Nie wiem.
Okej. No dobra, no to w takim razie pozdrawiamy, komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie. To zarąbiście motywuje, pomaga w rozwoju kanału. Do usłyszenia, Bany i, i Mati.